Bo kiedy pstryknę, wszystkie karty znikną. Szczerze, zniknęły czy nie?
Nie.
Pokaż wszystkim.
A! Dobre.
Cześć, z tej strony Karol, iluzjonista Karol Sanetti. Witam Cię w kolejnym materiale. W tym odcinku pokażę Ci fragmenty mojego spotkania, które odbywało się już jakiś czas temu z wyjątkowym artystą muzycznym, którego głosu zapomnieć się nie da, nikt inny jak Michał Wiśniewski. Zapraszam do oglądania. Michale, mam tutaj talię kart. Możesz zerknąć, że wszystkie są inne. Możesz mi wierzyć, jestem w końcu magikiem. I teraz prosiłbym,
Czy mógłbyś coś zrobić, żeby wszystkie moje żony zniknęły? To był żart, to był żart.
będziemy to negocjować.
Dobra, dobra. To był żart.
<laughs> I
Kocham wszystkie.
prosiłbym, abyś sobie wybrał dowolną z tych kart. Ja ci żadnej sugerować nie będę, którą chcesz.
Nie, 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 nie sugeruj.
I teraz tak, proszę mi nie pokazuj. Zapamiętaj swoją kartę, pokaż do kamery. Ok, mogę? I teraz tak.
No jak wybrałem, grubo.
Zaraz zmienimy jak coś. I teraz tak, twoją kartę ja włożę gdzieś do środka. I teraz tak, nie ma lustra, tylko tutaj.
Nie, dobrze, dobrze.
I teraz tak, gdybym ja ją znalazł, to byłoby dosyć proste, bo ja znam te sztuczki, prawda? Ale gdybyś ty sam za chwilę ją znalazł, to by było dosyć ciekawe. Ja odrobinę je pomieszam i tak szczerze, czy to była ta?
No wiesz, że nie.
Ale pytam ciebie, to nie była ta, ok?
Nie, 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 nie.
Czy to była ta?
Nie.
Spokojnie, mam jeszcze tylko 50 szans. A tak na poważnie, gdybyś mógł dotknąć jednej karty, której tylko chcesz, tylko wskaż jedną.
Nice. Dobra, ta jest, to jest ta, tak?
Dokładnie ta, ok? Jeszcze nie odwracamy. I teraz tak, powiedz proszę na głos, jaką przed chwilą wybrałeś, jaka to była?
Król Kier.
I szczerze, czy byłbyś zaskoczony, gdyby to była ta karta?
Nie. Dlatego, że wierzę w...
Ja byłbym.
Aha, dobry.
<laughs> Bo to jest, uwaga, bo to jest dziesiątka, ale kiedy ja wezmę dziesiątkę, zrobię taki gest, to wiadomo, że to już mamy króla.
A, dobre, dobre, dobre. Jest, jest on, jest on.
Jednak, gdybym...
Brawo.
Którą sobie rzecz? Na razie wybierzemy ją.
No dobra, to tego asa.
Ok, i teraz tak, aby zaznaczyć... Dobra, możemy go zaznaczyć. Ok. Ok. Jest. I teraz tak, jedyna karta na świecie z takim podpisem, mam rację? Ja tego podrobić nie mogłem. Wszystkie są inne.
Nie, nie podrobię.
Ta jest podpisana, ale ciekawa rzecz dzieje się wtedy, kiedy ja wezmę twojego asa, włożę go mniej więcej do środka. Póki nic nie zrobiłem, nie ma go ani na górze, ani na dole, ani na górze, ale wystarczy chwila nieuwagi i taki gest i ona znowu się pojawia.
Nie ma.
Jednak zrobię to jeszcze raz, zrobię to jeszcze raz.
Skubany!
Czyli as karo z twoim podpisem wchodzi do środka, ani na dole, ani na górze, ale kiedy pstryknę, to ona znowu się pojawia. Jednak czasami na imprezach firmowych goście pytają, czy ja mogę to powtórzyć albo zrobić inaczej. To może zrobię to inaczej. Twojego asa przesunę odrobinę do przodu, abyśmy go ciągle widzieli.
Jest.
Jest, prawda?
Mhm.
Prosiłbym, abyś w dowolnej chwili powiedział słowo stop.
Stop.
I swoim prawym kciukiem, tak aby kamera widziała, gdybyś go tak popchnął trochę.
W popychaniu jestem dobry.
Ale on już jest na górze. W moich zębach.
Jak? Serio?
W moich zębach.
A!
Jednak na koniec postaram się zrobić najlepsze, ponieważ to się stanie w twoich dłoniach. Zgoda?
Dobra.
Włożę do środka talii, to jak myślisz, ile sekund jest mi potrzebnych, żeby go znaleźć? Ile sekund?
Jak go potasuję?
Nie, bez tasowania.
A bez tasowania 0 sekund, jest na wierzchu.
Bez tasowania. No właśnie, tak ludzie myślą. Musiały być na górze, ale nie wiemy, czy jest 20 od góry, czy 30. Także wystaw proszę jeszcze raz lewą rękę. Ostatni raz. I przykryj prawą. I teraz tak, za chwilę ja tam sięgnę i z tych wszystkich kart wyjmę jedną. Ale muszę sięgnąć gdzieś tam w środek. Jest, ale nie to jest najlepsze, bo kiedy pstryknę, wszystkie karty znikną. Szczerze, zniknęły czy nie?
Nie.
Pokaż wszystkim.
A! Dobre.
Także już nie ma żadnej i został tylko bloczek.
No to Karola polecamy w takim razie. Bardzo gorąco i serdecznie. Dziękuję Ci serdecznie.
Dziękuję serdecznie.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Michałowi jeszcze raz dziękuję za chwilę poświęconego czasu. Dziękuję również Leszkowi, który pomógł mi w tych nagraniach. A Was, moi drodzy, jeżeli spodobał się Wam materiał, zostawcie oczywiście kciuka do góry. Napiszcie komentarz, kogo powinienem zaskoczyć kolejnym razem. Wszystkie poprzednie odcinki znajdziecie w opisie do tego filmu. A jeżeli nie chcecie przegapić następnych, to pamiętajcie oczywiście o zostawieniu subskrypcji, dzwoneczka i widzimy się kolejnym razem. Do zobaczenia.